W tym bardzo prostym filmiku i bardzo, myślę, krótkim, ponieważ postaram się dzisiaj uwinąć jak najszybciej. Pokażę dzisiaj dwie, a właściwie trzy rzeczy. Pierwsze, jak osoba niewidoma może sprawdzić, czy jest zapalone światło. Drugie, jak osoba niewidoma może rozpoznać produkt, czyli na przykład jaki to jest jogurt, czy jaki to jest, nie wiem, rodzaj napoju. I trzecie, jak osoba niewidoma może czytać gazetę. Zapraszam do oglądania. No i oczywiście zostajemy w tym elektronicznym dołku, dlatego że aplikacja Seeing Assistant Home, na której dzisiaj się skupię, umożliwia nam te trzy rzeczy.
W. Ekran główny.
Ja wejdę teraz do Seeing Assistant Home.
Ekran. Ekran główny. Fire. Pro. Track. T. C. F. Seeing Assistant Home. Seeing Assistant Home. Polecenia głosowe. Przycisk.
Aplikacja jest oczywiście darmowa. No i co? Może zaczniemy sobie od światła.
Kod. Skanuj.
Ojejku, nie tu wszedłem.
A. Ustaw. A.
Więc sekundka.
Seeing. Wykryj świat. Wykryj światło.
Wchodzę w wykrywanie światła i włączam czujnik.
Przejdź wyżej. Przycisk. Właściciel.
O, tu nie mamy w ogóle światła. Niestety, bo jest tutaj bardzo ciemno. Ale jak widać, dźwięk mamy bardzo niski, bo tu nie ma żadnego natężenia światła. W momencie, gdyby tu było jakiekolwiek mocniejsze światło, to ten pisk byłby wyższy.
Wył.
Dlatego możecie mi wierzyć na słowo lub nie. Po prostu tak to działa, ponieważ no tutaj jest bardzo ciemno, więc też no nie jestem w stanie wam tego zademonstrować.
Wróć. Przycisk. Seeing Assistant Home. Wykryj światło.
Drugą rzeczą, którą pokażę dzisiaj, jest czytanie tekstu.
Uwaga. Skanuj NFC. Przycisk.
Czytanie tekstu drukowanego. Więc weźmiemy sobie gazetkę. Wejdziemy
Lub wykryj tekst.
w wykryj tekst i zobaczymy, co nam przeczyta.
Dioda włączona. Wykryj tekst. Przejdź wyżej. Przycisk. C. I 83. 24. 140 137. 99. 99. C. P O D P O R K A. 59 do R O S U N P. Uniwersytet S. M S 8 2. Psalnik 133. A N A Min. Batne. P O D P O R K A W S T. Atwia S A. Itelety. 89.
T. Seeing Assistant Home. Wykryj tekst przycisk.
Także coś nam tutaj przeczytał. Jak słyszymy, nie było aż tak źle. Poradził sobie jakoś z gazetą. Tam jakieś pojedyncze słowa dało się z tego wyłapać. No i na koniec nasze kody magiczne. Więc wejdziemy sobie w kody. Kody, które
Skanuj kod. Skanuj kod przycisk. Dioda włączona.
ten przycisk ja już tu mam.
Skanowanie kodu. Skanuj kod wszystkie.
Wejdę sobie w te kody.
Przejdź wyżej przycisk.
I teraz tak. Tutaj mamy butelkę po wodzie mineralnej. Tu chyba był kod. Spróbuję teraz odpowiednio nakierować kamerkę, ale nie wiem, czy mi się to uda, ponieważ tu jest dość ciemno, ale dioda jest chyba włączona. Tu jest kod. No niestety, nie, tak nam się nie uda.
Seeing Assistant Home. Skanuj kod przycisk.
Może dlatego, że tu jest bardzo mało światła, więc wejdziemy sobie w kody.
Kod.
I ja po prostu pokażę zeskanowany kod.
Kody. Przejdź wyżej przycisk.
Więc wchodzę.
Moje kody kreskowe.
Ostatnio skanowane kody.
Ostatnio skanowano. Polecenie. Kawa roz. 5 bilionów 909 miliardów 990 milionów 708 tysięcy 871.
Mamy kod już dodany w ten sposób. I teraz ja sobie w niego wejdę.
Akcje. Dodaj do bazy danych.
Tak jakby to był po prostu kod zeskanowany, tak? I teraz pokażę, jak wygląda dodawanie do bazy danych. Oczywiście ja nie dodam go do bazy danych, no bo
Dodaj do bazy danych. Pole. Dyktuj przy. Wyczyść przy.
nie ma po prostu po co, ale pokażę mniej więcej, jak to wygląda.
Zapisz przycisk. Anuluj przycisk. Zapisz. Wyczyść przycisk. Pole edycji. Spacja.
Wyświetlimy sobie pole
Symbole. Delete.
klawiatury Microsoft SwiftKey i wpiszemy tutaj test.
Usunięto spacja. Wielka D. Wielka I.
Tak, wiem, troszkę to
Wielka Y. Wielka, wielka liter. E. E.
nam to zajmie.
I. O.
S. A. P.
Wpisujemy test.
Y. T. B. B.
Oj, coś tu wpisaliśmy źle, ale już mamy wszystko dobrze.
N. Delete. Usunięto.
Mamy wszystko pod kontrolą.
Spacja. Test.
I teraz mamy od góry
Anuluj. Zapisz przycisk.
możliwość zapisania go do bazy danych aplikacji. Oczywiście ja w tym momencie anuluję to, ponieważ no nie będziemy tego kodu sobie jakoś dodawać, no bo jednak tutaj nie ma żartów i to będzie później ktoś zeskanuje taki kod i mu nagle powie test.
Klawiatura ukryta. Ostatnio skanowane kody. Wszystkie. Wybrano 5 bilionów 909 miliardów 990 milionów 708 tysięcy 871.
Dlatego to nie ma jakichkolwiek żartów. Ale tu mam na przykład taki kod,
Kawa rozpuszczalna.
który już zaetykietowałem jako kawa rozpuszczalna, którą tam kiedyś skanowałem po prostu, żeby sprawdzić, jak to działa. I taki kod jest już w bazie danych. Także no ja dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie.
Ekran. Ekran. Mo. Track sound.
Widzący Inaczej się kłania.
Lazario. Sink. TTE. Track sound.
Dziękuję Wam bardzo cieplutko za tyle subskrypcji.
Car. Chopin Compet. Krokomierz. Firefox. AZ.
No i co? Widzimy się w następnym odcinku.
AZ Screen Recorder. Open Grabber.
Do zobaczenia.
7:17.
Cześć!
Nagraj przy.